Mówiłam Wam już, jak w prosty sposób, całkowicie naturalnymi metodami możecie swój organizm oczyszczać. Ale co z tego, że będziecie go oczyszczać, jeżeli nie będziecie wiedzieli, co robić, żeby go w tym samym czasie nie zanieczyszczać? I o tym właśnie będzie dzisiejszy program. Jeżeli będziecie w sposób przewlekły cały czas wchłaniać w siebie toksyczne substancje, to możecie po prostu nie nadążyć z całym tym oczyszczaniem. Zaczniemy od wody, bo wodę, jak wiadomo, musi pić każdy. Ale jaka to ma być woda? Skąd mamy ją brać? Jak pytam moich pacjentów, którzy zwracają się do mnie o pomoc, chorych ludzi, jaką pijecie wodę? To prawie zawsze dostaję jedną odpowiedź. No jak to jaką? Wodę z plastikowych butelek oczywiście. Oczywiście? Wiecie, że jest nawet taki żart. Co mówi plastikowa butelka do swojej wody? Jest między nami chemia. Butelka P E T. Na pewno słyszeliście tę nazwę. Jest to skrót od politereftalan etylenu. Jest to polimer termoplastyczny z grupy poliestru. Taka butelka, nawet przy zwykłym użytkowaniu, czyli zgodnym z zasadami przewożenia i przechowywania, uwalnia do wody bardzo toksyczne substancje. Jedna z nich to tak zwane ksenoestrogeny. Są to związki chemiczne o budowie bardzo zbliżonej do naszych naturalnych hormonów żeńskich, a więc estrogenów. Wbudowują się one w tak zwane receptory estrogenowe i blokują je. Receptory estrogenowe są to takie miejsca, które normalnie, do których normalnie przyłączają się te nasze naturalne estrogeny. Ale jeżeli zamiast nich wbudują się te fałszywe, czyli ksenoestrogeny, to nasze estrogeny nie mogą spełniać swojej funkcji w organizmie. Druga rzecz. Działają one antagonistycznie do estrogenów. Po trzecie, zaburzają funkcję tak zwanych centrów kontrolnych naszego organizmu, punktów kontrolnych, a więc pod, podwzgórza i przysadki mózgowej, które zawiadują całą gospodarką hormonalną naszego organizmu. No i pomyślcie, co się wtedy dzieje? Oczywiście następuje zaburzenie płodności, a więc to, co obserwujemy w tej chwili, o czym słyszycie. Ogromna wręcz fala, epidemia nawet bezpłodności. Widzicie, ile młodych par bezskutecznie oczekuje potomka. Między innymi przyczyną tego stanu rzeczy są ksenoestrogeny właśnie z plastikowych butelek. Nie myślę, że to dotyczy tylko kobiet. Ksenoestrogeny zaburzają też gospodarkę hormonalną w organizmie mężczyzny, dlatego że obniżają znacząco poziom testosteronu, prowadzą do impotencji, a tym samym do bezpłodności. Następna rzecz to jest fala nowotworów. I to właśnie nowotworów układu rozrodczego, a więc macicy, jajników, jąder, prostaty, dlatego że właśnie w ten sposób te ksenoestrogeny, wpływając na gospodarkę hormonalną, wywołują nowotwory tych narządów, głównie tych narządów, ale nie tylko. Również nowotwory płuc, trzustki, mózgu. Związane są też z obecnością tych szkodliwych ksenoestrogenów w naszym organizmie.
Ksenoestrogeny są też odpowiedzialne za epidemię wręcz otyłości. Dlatego, że przecież każdy wie, że gospodarka lipidowa jest ściśle związana z gospodarką hormonalną żeńską. Mnóstwo kobiet, które przychodzą do mnie i mówią, że w żaden sposób nie mogą schudnąć, mimo różnych diet. Na pytanie, jaką piją wodę, wyciągają z torebki wodę w plastikowej butelce. Mówią, że nic nie jedzą albo o wiele mniej niż inne ich koleżanki. Ale niestety nie mogą schudnąć. Dlaczego? Między innymi przez to, że ksenoestrogeny z plastikowych butelek zaburzają ich gospodarkę hormonalną. Następna rzecz to takie choroby jak policystyczność jajników, mięśniaki macicy, endometrioza. To też wszystko jest związane z obecnością tych sztucznych, fałszywych estrogenów w naszym organizmie. Najbardziej niebezpieczne z nich to bisfenol A i bisfenol B. Zapamiętajcie te nazwy, bo mówi o nich już pół świata. Znajdują się one w wodzie z plastikowych butelek i we wnętrzu metalowych puszek. Drugą grupą związków są ftalany, czyli tak zwane plastyfikatory, a więc substancje używane do tego, żeby nadać butelkom plastyczność. One są odpowiedzialne z kolei za alergię, a zwłaszcza za astmę u dzieci. Również przyczyniają się do powstawania nowotworów. Kolejną toksyną obecną w wodzie z plastiku jest antymon. Jest to tym razem pierwiastek chemiczny, używany jako katalizator. Jest to główny katalizator w produkcji butelek P E T. On nawet w bardzo małych ilościach ma bardzo szkodliwe, toksyczne działanie na organizm ludzki. Wywołuje zaburzenia pracy serca, zaburzenia układu krwionośnego, układu oddechowego, uszkadza komórki wątroby, czyli działa hepatotoksycznie. Nie powinno być ani odrobiny antymonu w wodzie, którą pijemy. Kolejne substancje, które znaleziono w wodzie z plastikowych butelek, to aldehyd mrówkowy, czyli formaldehyd i aldehyd octowy. Te substancje z kolei przedostają się do wody pod wpływem temperatury. Jeżeli butelki z wodą przewożone są na przykład w samochodzie latem, kiedy jest w środku wysoka temperatura, albo są wystawiane na balkon, albo stoją przed sklepem w pełni słońca, wtedy woda ta na sto procent ma aldehyd mrówkowy i aldehyd octowy. Te substancje w najlepszym przypadku wywołują objawy podobne do kaca, a więc mdłości, bóle głowy, osłabienie, uczucie znużenia, niechęć do czegokolwiek, a w najgorszym prowadzą do nowotworów, głównie do nowotworów wątroby i układu pokarmowego. Stąd między innymi epidemia raka jelita, głównie jelita grubego.
Ale oprócz tego wszystkiego, jakby jeszcze było mało, to w wodzie z plastikowych butelek znajdują się toksyczne rozpuszczalniki. Alkohol izopropylowy, benzen, metanol, czterochlorek węgla. To takie najgroźniejsze. Skąd się bierze alkohol izopropylowy w wodzie z plastikowych butelek? Jest on tam z powodu ludzkiej chciwości. Alkoholem izopropylowym przepłukuje się butelki po ich produkcji i sterylizuje się urządzenia napełniające wodą butelki. Jest on wielokrotnie tańszy od etanolu i dlatego właśnie się go używa. I zawsze pewna ilość tego alkoholu izopropylowego zostaje w plastikowej butelce i przedostaje się do wody, którą my później wypijamy. Jedynym niezbędnym dla człowieka, właściwie życiodajnym rozpuszczalnikiem jest po prostu czysta woda. Większość innych rozpuszczalników niestety rozpuszcza substancje tłuszczowe biorące udział w tworzeniu błon komórkowych, komórek naszego organizmu. I co się wtedy dzieje? Otóż trzeba zacząć od tego, że w organizmie człowieka żyje pewien pasożyt. Jest to przywra jelitowa, po łacinie Fasciolopsis buski. I pół biedy, jeżeli by ta przywra żyła sobie tam, gdzie ona powinna żyć, jeżeli do naszego organizmu się dostanie, czyli w jelicie cienkim człowieka. Wtedy żyje tam tylko jej postać dorosła, która zasiedla jelito i okresowo wydala swoje jaja. Wtedy są tylko niewielkie zaburzenia jelitowe, ale jeżeli w naszym organizmie obecne są toksyczne rozpuszczalniki, a zwłaszcza alkohol izopropylowy, uszkadzają one błony komórkowe naszego organizmu i wtedy ta przywra ma drogę wolną i rozprzestrzenia się po całym ludzkim organizmie, opanowując narządy miąższowe. Ale nie ta postać dorosła, bo kochani, przywra należy do robaków płaskich, a one jak to robaki płaskie mają tak zwane stadia rozwojowe i to nie jest tylko jajo i postać dorosła. To jest przywra jelitowa ma sześć stadiów rozwojowych, a więc jajeczko, miracidium, redię, cerkarię, metacerkarię i dopiero postać dorosłą. I w normalnych warunkach wszystkie te pięć stadiów rozwojowych oprócz postaci dorosłej żyją w wodzie, w zbiorniku wodnym i mają tak zwanych żywicieli pośrednich. I dla przywry jelitowej tym żywicielem pośrednim jest ślimak. Przywra jelitowa, żyjąc w zbiorniku wodnym, te stadia rozwojowe pośrednie, wynajdują sobie takiego ślimaka i zasiedlają jego ciało. I mówi się, że ślimak jest żywicielem pośrednim przywry jelitowej. I teraz tak, jeżeli w naszym organizmie żyje ta przywra, postać dorosła w jelicie i znajdują się w nas toksyczne rozpuszczalniki, które uszkadzają błony komórkowe komórek naszego organizmu, to te postaci rozwojowe przywry rozprzestrzeniają się przez te uszkodzone błony komórkowe po całym naszym organizmie i zasiedlają nasze narządy miąższowe, ponieważ narządy miąższowe mają budowę podobną jakby do ciała ślimaka. I teraz w zależności od tego, jaki rozpuszczalnik się w organizmie znajdzie, to taki narząd zostanie opanowany przez przywrę. I teraz tak, jeżeli będzie to benzen, który też znajduje się w wodzie z plastikowych butelek, to przywra jelitowa opanuje grasicę i wtedy następują tragiczne zaburzenia odporności. Jeżeli w naszym organizmie będzie obecny ksylen lub toluen, to postać rozwojowa pośrednia tej przywry jelitowej opanuje nasz mózg. Zajmie go jako swojego żywiciela pośredniego. Jeżeli będą to metyloetyloketony albo metylobutyloketony, przywra wykorzysta macicę jako żywiciela pośredniego i wtedy rozwinie się endometrioza, czyli gruczolistość, albo mięśniaki macicy. Natomiast jeżeli będzie to alkohol izopropylowy, to przywra może się rozprzestrzenić po wszystkich narządach naszego organizmu, a głównie zajmie nam wątrobę albo trzustkę. I wtedy mamy rozmaite guzy, cysty, torbiele wątroby, raka trzustki i bardzo wiele jeszcze innych groźnych chorób. Także niestety obecność alkoholu izopropylowego i innych toksycznych rozpuszczalników jest jednym z najgorszych czynników chorobotwórczych. I właśnie one wszystkie znajdują się w wodzie z plastikowych butelek. Alkohol izopropylowy może zostać usunięty z organizmu w ciągu trzech dni. Wystarczy tylko usunąć źródło jego wchłaniania, dać organizmowi szansę, a on oczyści się sam, uruchomi swoje możliwości samonaprawcze i odbuduje tkanki. I teraz postacie rozwojowe przywry, te postacie pośrednie, żyjące w, narządach, w naszych narządach wewnętrznych, dają rozmaite, bardzo charakterystyczne objawy chorobowe. Ale nie myślcie, że lekarze kiedykolwiek będą kojarzyli te objawy z obecnością przywry. Oni po prostu o tym nie wiedzą. Nie wiedzą, a może nie chcą wiedzieć, ale na pewno o tym się nigdy nie uczyli. Dlatego, kochani, to my sami mamy o tym wiedzieć, bo to jest nasze, nasze ciało i nasze zdrowie. Dlatego apeluję do Was, diagnozujmy się sami i leczmy się sami.